Hej, hej, witam Was, moi drodzy, na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Moi drodzy, bardzo miło mi Was powitać na moim kanale. Za czym przejdziemy do 24 godzin. Pamiętajcie, łapki w górę, subskrypcje, udostępnianie. Dawajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak to widzicie. Moi drodzy, to, co tutaj robimy, ma na celu uświadamiać, pomagać, wspierać ludzi, którzy wciąż jeszcze cierpią. Bez tego, bez was samemu będzie ciężko, dlatego tak liczę właśnie na waszą pomoc, na wasze wsparcie. Bardzo się cieszę, że mogę na nią liczyć przede wszystkim. Ja to zawsze teraz powtarzam i doceniam to. Wtedy jeszcze tak do mnie nie docierało, bo mi się wydawało, że to ja swój czas poświęcam i to ja realizuję się. No nie. I tu byłem w błędzie, widzicie, cały czas się uczę. Że wy też poświęcacie swój czas, że wy też staracie się pomóc innym, że też staracie się wspierać te osoby. To jest najważniejsze, moi drodzy. Więc ja wam za to dziękuję. I wcale nie oszukując czy cokolwiek, po prostu nadzwyczajnie wam dziękuję za to. Czy to wam się chce podlizać, czy nie. Nie, po prostu przyznaję się, do czego dochodzę, do jakich wniosków. Ale dzięki czemu mogę tak do tego dojść? Dlatego, że pracuję nad sobą, dlatego, że myślę, co robię, dlatego, że staram się nie krzywdzić innych i odchodzić od tego myślenia egoistycznego. Bo taka jest prawda. To ja bym był egoistą, jak ja bym twierdził, że to wszystko, co się dzieje, to jest wyłącznie moja zasługa. Guzik prawda. Ludzie na meetingach mi to przekazali. Ja to wziąłem i zacząłem przekazywać, ale do końca jeszcze nie wiedziałem jak, prawda? Dzisiaj już z biegiem czasu, gdy jestem tutaj z wami, inaczej też patrzę na niektóre sytuacje, na niektóre sprawy. Ale też dzięki wam, bo przebywam z wami. Bo wy chcecie przebywać ze mną. To też jest bardzo ważne, moi drodzy. Że chcecie. Nie, że musicie, tylko chcecie. No dobra. To tyle. To przechodzimy. Pamiętajcie, jestem z wami, a wy bądźcie ze mną. Dziękuję. 29 marca. Myśl przewodnia. Zanim trafiłem do AA, byłem bardzo nieuczciwy. Ciągle okłamywałem żonę, pokrętnie tłumaczyłem się z tego, gdzie byłem i co robiłem. Urywałem się z pracy, symulując chorobę lub uciekając się do innych kłamliwych sztuczek i wymówek. Byłem nieuczciwy zarówno wobec siebie, jak i wobec innych. Nie chciałem zobaczyć, jaki jestem naprawdę i nie potrafiłem przyznawać się do własnych błędów. Wmawianie sobie, że jestem normalnym facetem, choć w głębi duszy podejrzewałem, że bardzo różnię się od innych ludzi. Pytanie, czy teraz stać mnie już na szczerość i uczciwość? Medytacja. Muszę funkcjonować w świecie ludzi, a zarazem a zarazem zapewnić sobie intymne obcowanie z Bogiem. Ciche chwile skupienia i jedności z Nim są dla mnie punktem wyjścia do pozostałych zajęć, aby mógł wzrastać duchowo. Moje życie wewnętrzne musi toczyć się z dala od tłumu i zgiełku świata. W świecie materialnym widzieć winienem jedno przejściowe odzienie. Odzienie. Dopóki me życie duchowe przebiegać będzie w zgodzie z Bogiem, dopóty żadne komplikacje nie zamęcą mego spokoju ani nie wyprowadzą mnie z równowagi. Poczucie bezpieczeństwa i spełnienia w życiu zasadza się na prawidłowo kultywowanej duchowości. No. Modlitwa. Modlę się, abym swe życie wewnętrzne rozwijał pod Bożym przewodnictwem. Modlę się, ażeby więź jednocząca mnie z Bogiem pozostała niezniszczalna i nietykalna dla świata. Jeszcze raz przeczytam medytację na dzień 29 marca. Zanim trafiłem do AA, byłem bardzo nieuczciwy. Ciągle okłamywałem żonę, pokrętnie tłumaczyłem się z tego, gdzie byłem i co robiłem. Urywałem się z pracy, symulując chorobę lub uciekając się do innych kłamliwych sztuczek i wymówek. Byłem nieuczciwy zarówno wobec siebie, jak i wobec innych. Nie chciałem zobaczyć, jaki jestem naprawdę i nie potrafiłem przyznawać się do własnych błędów. Wmawiałem sobie, że jestem normalnym facetem, choć w głębi duszy podejrzewałem, że bardzo różnię się od innych ludzi. Pytanie, czy teraz stać mnie na szczerość i uczciwość? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Czy teraz stać mnie na szczerość i uczciwość? Stać mnie, moi drodzy. Mogę to powiedzieć z jak największym przekonaniem co do tego. Stać mnie, bo ja chcę być szczery i uczciwy. Nie tylko wobec was, ale przede wszystkim wobec siebie. Nie chcę okłamywać nikogo, a tym bardziej siebie. Bo mimo, że się wydawać, że kogoś wykiwałem, komuś udało się przekręcić, a tak naprawdę sam z tym cierpię i sam się z tym męczę. Moje chore myślenie nie pomagało mi w niczym. Dzisiaj jestem osobą trzeźwiejącą, myślącą inaczej, podchodzącą do życia inaczej. Staram się być szczery i uczciwy. To jest najważniejsze. Tak widzicie, tak jak tutaj powiedziałem na wstępie, że wam dziękuję i co zauważyłem. To jest właśnie z tego, że się uczę. Potrafię przyznać się do błędu.
Potrafię o nim rozmawiać otwarcie. Przede wszystkim rozmawiać o nim otwarcie, dlatego żeby nie ukrywać go. Nie tłamsić go w sobie, bo on będzie dążył. Mój błąd, moje chore myślenie będzie dążyło do tego, że będę nieszczery, będę nieuczciwy, będę kłamał, będę kręcił. Bo mam ból, mam rzecz, którą nie potrafię przerobić w sobie, ale to nie musi tak wcale być. Powiem, że nie wiem, dajmy przykład, że byłem w danym mieście, w danym miejscu, a wam powiem, że byłem w danym miejscu i ktoś powie, że i trzeciemu komuś powiem, że zaś byłem w innym miejscu. Być może mi się uda nie pomylić, że byłem dwa razy w tym samym miejscu. Ale jak ktoś się zapytał o szczegóły, no dobra, no to byłeś, dobra, a jak jest w tym mieście? No powiem super, bo coś tam, coś tam, a nie miałem czasu nigdzie zwiedzać, ale tutaj przyjeżdżałem, no to coś tam przyjeżdżałem tylko i tego. No to co, nic nie widziałeś? No nie, bo byłem zagadany itp. Już widzicie, już zaczyna się człowiek kręcić, prawda? Przez samym przejazdem przejeżdżasz, widzisz, jakie są te drogi, widzisz, co się dzieje wokół. Nie trzeba mieć wcale, nie wiadomo, Bóg wie czego, żeby po prostu zauważyć to, co się dzieje wokół nas. Dzisiaj jestem szczęśliwym człowiekiem, że nie muszę kręcić, nie muszę kłamać i jestem szczery. Ale to dzięki, że pracuję właśnie na krokach, to dzięki, że pracuję na 24 godzinach, to dzięki, że utrzymuję kontakt z innymi alkoholikami, to dzięki temu, że z nimi rozmawiam. To jest wszystko dzięki temu. I staram się ich zrozumieć to, co mają nawet do mnie do przekazania. Nie, że Artur wie dalej najlepiej. Bo moje myślenie może być błędne. Prawda? A jeśli już dwie osoby mi powiedziały, że coś jest na rzeczy, to być może trzeba się nad tym pochylić, zobaczyć, bo być może tak jest. Oj, przepraszam. Bo być może tak jest, moi drodzy. Nadzwyczajnie w świecie. Dzisiaj jestem tu, gdzie jestem i jest dobrze. Szczerość i uczciwość przede wszystkim. Bo bez tego nie będzie nic. Znowu wróci zakłamany Artur, znowu przyjdą problemy, znowu natworzą się, nacisną na mnie. I wtedy będzie ze mną ciężko, a ja tego nie chcę. A ja nadzwyczajnie tego nie chcę. Bo mi jest dobrze taki, jakim jestem teraz. Będę się starał być jeszcze kimś inniejszym. Nie chcę starać się być nikim. Będę starał siebie samego poprawiać. Może nie tyle, co ulepszać, ale żyć bardziej w zgodzie z samym sobą i z innymi ludźmi. Bo to, że teraz żyję, okej, ale ja bym chciał jeszcze bardziej.
Czy się to uda? Nie wiem. Będę się starał to robić. Bo jeśli będę żył w zgodzie z sobą i z innymi, na pewno będę trzeźwy. A jeśli będę na pewno trzeźwy, na pewno będę pracował nad sobą. A jeśli będę pracował nad sobą, na pewno będę szczery i uczciwy. Wobec nie tylko siebie, ale wobec wszystkich dookoła. Moi drodzy, pamiętajcie, wpiszcie krzaczek, jeśli dotarliście do tego momentu. Ja dziękuję wam, że jesteście. Po prostu dziękuję nadzwyczajnie. Już powiedziałem, doceniam to, co robicie, bo też poświęcacie swój czas. Dziękuję wam, bo widzę, zauważam, jak fajnie się z wami, ze mną pracuje i vice versa oczywiście. Ja was rozumiem, wy mnie rozumiecie. Staramy się mówić to, co nas boli, to, co czujemy i to róbmy właśnie. Zostawcie też to w komentarzu. Co byście nie chcieli, co byście o tym myśleli. Swoimi słowami, niczyimi innymi. Także ja wam dziękuję. Pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał. Co? Jeśli jesteście nowi, właśnie zapoznajcie się z tematyką. Wejdźcie, zobaczcie, udostępniajcie to na swoich portalach społecznościowych, na swoich social mediach. Wspierajcie kanał, jeśli możecie, jeśli chcecie, macie taką ochotę, wejść i wesprzeć mnie, będę bardzo wam za to wdzięczny. Tym, którzy mnie wspierają, dziękuję. I co? Do zobaczenia, do kolejnego. Trzymajcie się. Pozdrawiam.